Witajcie w kolejnym filmiku. Dzisiaj chciałbym Wam pokazać klaser, jaki kupiłem, nabyłem drogą kupna, jak to się mawia. Kupiłem go z pewnych powodów. Zaraz dowiecie się jakich. Zapraszam do oglądania. No, jaki był powód? Ano, mianowicie zaraz zobaczycie. Po pierwsze, klaser bardzo dobrej jakości. Będzie on e, na pewno, o, będzie on na pewno klaserem, e, który będę używał. Nie będę go jakoś wyrzucał czy cokolwiek, po prostu zachowam. Ale ten klaser kupiłem dlatego, wypełniony znaczkami na wszystkich stronach, ponieważ te znaczki są stare. Z tego, co ja tak patrzę, to dosyć one są stare. To jakiś blok z Ajmanu się pojawił, ale mi generalnie chodzi o, o znaczki, które są w tym klaserze. Zbliżę i pokażę Wam troszkę tych znaczków. Jeśli coś zobaczycie ciekawego, co uważacie, że warto się nad tym pochylić, bo mam taki cel, aby wszystkie te znaczki sprawdzić, przejrzeć, skatalogować i tak dalej i opisać, więc trochę tej roboty będę miał, pewnie na ładnych parę miesięcy, ale już od czegoś trzeba zacząć. Więc nabyłem ten, ten klaser niedrogo, bo razem z przesyłką za wszystko zapłaciłem sto złotych. To naprawdę niewiele. E, zaraz zobaczycie dlaczego. Dobra, oglądamy sobie. E, tutaj mamy jakieś, e, jakieś stare znaczki. Johore. Wielu znaczków nie znam, wiecie. Trinidad, o. Trinidad. Trochę zniszczony, ale wiecie co, jak to zrobić, żebyście wy to widzieli? A, spróbuję dzisiaj z ręki. Spróbujemy dzisiaj z ręki filmować, może będzie lepiej widać. Dzisiejszy filmik troszkę się będzie trząsł, bo filmuję z ręki, ale chcę Wam pokazać te znaczki. A tu niestety, niestety fizycznie nie mam możliwości inaczej tego pokazać. Dlatego zrobimy to w ten sposób. Dzisiaj wyjątkowo z ręki. Zobaczcie, Tri, Triniga, Trinidad, Trinidad and Tobago, Kuba, jakieś stare znaczki. Naprawdę tu dużo starych znaczków. Ciekawy jestem. No, będę musiał je wszystkie przejrzeć, pooglądać, skategoryzować, znaleźć w katalogach.
Na pewno troszkę będzie zajęcia z tym, ale taki mam pomysł. Jak zobaczyłem ten klaser, że tyle staroci tu w nim jest, to stwierdziłem, że, że warto go wziąć. No jeszcze za sto złotych. Razem z klaserem, z przesyłką. Jeśli widzicie jakiś znaczek, który uważacie, że no, wartościowy albo warto go w jakiś sposób wydzielić z, z kolekcji, no bo ja ich nie sprawdzałem jeszcze, więc może Wam coś się rzuci w oczy, no to piszcie w komentarzach. Napiszcie minutę i sekundę filmu i mniej więcej opiszcie, który znaczek macie na myśli. To ja sobie poczytam o nim więcej. Powiem Wam, że no, tu jeszcze nie takie, ale tutaj mamy też ciekawe rzeczy. Francuskie, Nazair, Algieria. Tutaj coś ciekawego widzicie. Przedrukowane są. Palestyna. No. Nie znam tych wszystkich znaczków, dlatego właśnie mam taki plan, żeby je sobie powoli zidentyfikować i wykorzystać te, te karty, te osłonki do kart, kart sportowych, co kiedyś Wam pokazywałem na, na Facebooku, że kupiłem takie karty, znaczy takie osłonki na karty i co z nimi zrobić. Osłonki mają, że tak powiem, koszulkę w rozmiarze sześć na dziewięć centymetrów. No i kilka tam pomysłów rzuciliście na Facebooku, co można byłoby e, zrobić z tym, z tym etui, jak wykorzystać do znaczków. I rzeczywiście ten pomysł, o, te mi się podobają. India. Rzeczywiście ten pomysł, e, żeby umieścić w tej osłonce kartonik, do który przykleić hawid i do tego hawida włożyć znaczek, pod spodem opisując, co to za znaczek, jaki rok, jaki stan, jaki kraj i tak dalej. I coś takiego właśnie chcę zrobić z tymi takimi najfajniejszymi znaczkami, żeby je w jakiś sposób wydzielić. Bo na przykład Hiszpanii nie zbieram. Hiszpanii jako Hiszpanii, ale mam na przykład kilka starych znaczków, które chciałbym jednak do tych starych znaczków Tutaj przedruk jest Ostland. Nie widziałem tego, musiałem zobaczyć w katalogu. Ukrainę to widziałem, ale Ostland nie. Dobra. Także jak widzicie, no dużo starych znaczków. No, serię, dużo serii też można pozbierać. Tutaj jak widzicie, perforowanie tylko z dwóch stron. Po dwóch stronach jest e, płasko, jest jakby cięte, można powiedzieć. No to wiadomo, że to jest z rolki znaczek. No tu Ukraina, widzicie, jest Ukraina. No i tu Hiszpania. Hiszpania. No i tutaj, te znaczki tutaj u góry w pierwszym rzędzie i drugim, głównie w pierwszym. Wiktorię. No te Wiktorie mnie pociągnęły, że jednak chętnie wziąłem ten klaser. Tutaj mamy rosyjskie jakieś dwa. A propos tych rosyjskich, to ostatnio czytałem, że, że są rosyjskie drukowane w Rosji i są rosyjskie drukowane w Finlandii. No, będę musiał rozeznać, jaki ja posiadam w swojej kolekcji. No, Nederlandów nie zbieram. Mam oczywiście, będę musiał wystawić na sprzedaż. Może ktoś będzie zainteresowany. Nederlandy, tutaj Nederlandy. A tu mamy jakieś wycinki. Tak. Jeszcze raz przepraszam za, za wstrząsy, ale dzisiaj wyjątkowo z ręki. E, tutaj mamy Germanię. Zobaczcie, ile kolorów. Będę miał pełniutką serię. No nie wiem, czy pełniutką, ale dużą. Zwróćcie uwagę, ile tego tu jest. Niestety żadna nie jest przedrukowana, bo już sprawdzałem. Wszystkie są nieprzedrukowane, ale to nic. Też mogą być. I tu jeszcze końcówka tej serii. Tego zestawu może serii to nie. Yy, tak, tu mamy ery. Czy ury, jak to się czyta. Yy, tak, Niderlandy, powtórki.
O, te chcę też roz-, rozidentyfikować, bo też są ciekawe. Trochę się powtarza oczywiście, ale uważam, że dobry zakup. No i tu mam wycinki. Na przykład zobaczmy, czekajcie, wezmę pincetę. Wyciągniemy. To jest chyba wycinek, tak, z jakiejś pocztówki. <laughs> Ale to było naklejone na, widzicie, na, na paseczku, na przywieszce. No też jakieś wycinki. Wycinki to są. No i ostatnie, aha, to już nie ma więcej. No słuchajcie, to, to tyle. Sądzę, że klaser dobry zakup. Starocie są. Będzie co identyfikować. No, wiele z nich mam oczywiście, ale jeszcze klaser w świetnym stanie. Więc ciekawie będzie, no, tutaj poprzekładać różne inne rzeczy do niego, a to zidentyfikować i też posegregować. Trochę niemieckich widzę jest, których nie mam, więc oczywiście pójdzie do, pójdą do klasera z nazwą Briefmarken. A pozostałe, o, te Madziary też są ciekawe. I tu z przedrukiem Porto. Zobaczymy. Zobaczymy. No i te jeszcze też takie mi się wydają warte sprawdzenia. Aczkolwiek, no mówię, niewiele, nie wszystkie z nich znam, więc jeśli coś widzicie wartego zwrócenia szczególnej uwagi, to piszcie w komentarzach minutę filmu i który znaczek. To z pewnością go sobie tam indywidualnie przeanalizuję. Dobra, słuchajcie, to wszystko. Dziękuję za uwagę. Trzymajcie się. Cześć.